Modlitwa wiary, wyznanie wiary. Ojcze Przedwieczny, w potężne imię Pana Jezusa Chrystusa przyjmuję Cię i uznaję Cię za mojego Ojca, za Stwórcę niebios i ziemi, jedynemu i Wszechmogącemu, prawdziwemu i żywemu, Bogu Abrahama, Izaaka i Jakuba, Jego jedynemu Synowi, jako mojemu Odkupiciel, jako mój jedyny i wystarczający Zbawiciel mojego życia i mojej duszy, jako moja skała. Panie, przebacz mi każdą moją nieprawość, każdy nasz bunt, każdy mój grzech. Przebacz mi wszystko, czym obraziłem Cię myślą, słowem i czynem. Obmyj mnie i oczyść Twoją cenną krwią. Żałuję i wyrzekam się przed Twoją obecnością każdego z nich i wszystkich grzechów. Otwieram drzwi mojego serca i mojego życia, abyś mógł wejść do mnie i stać się moim osobistym Panem i Zbawicielem. Dziękuję Ci za wybawienie mnie z królestwa ciemności i zaprowadzenie mnie do Twojego królestwa światłości oraz zapisanie mojego imienia w księdze na wieki wieków w księdze życia. Nigdy go nie usuwaj. Napełnij mnie i zapieczętuj swoim Duchem Świętym na chwałę Boga. Dziękuję mojemu Panu. Amen. Zapraszamy do czytania Biblii.